W ostatnich latach przydomowe warzywniki są ponownie na topie. Kiedyś to był standard. Przy większości domów były one jakby nieodłącznym elementem. Później o nich trochę zapomniano, a w ostatnich latach są znowu modne. I to nie tylko dzięki temu, że warzywa wyhodowane własnoręcznie są po prostu zdrowsze, zwłaszcza jeśli nie używamy pod uprawę chemii, to jeszcze rośliny, które wyhodujemy sami, dostarczają nam nie dość, że mnóstwa energii, to jeszcze satysfakcji z tego, że coś nam udało się własnoręcznie wyhodować. I jest to jeszcze w dodatku smaczne, bo ma to smak. To nie są warzywa pryskane, to nie są warzywa, które są nasączone chemią, jak w większości sklepów, tylko to są rośliny, warzywa, które rosną na ziemi bez żadnych sztucznych gąbek. Zatem też ten smak warzyw jest po prostu dużo lepszy. Powierzchnia całego warzywnika u mnie w ogrodzie zajmuje teren około 3 arów, zatem jest on dosyć spory i większość prac związanych z warzywnikiem przypada, większość obowiązków przypada na moją mamę, która lubi po prostu zajmować się warzywami, uprawą warzyw. Zatem ona jakby przejęła tutaj około 60-70% obowiązków, a ja zajmuję się resztą. I co mogę powiedzieć? Każdej jesieni ja tutaj właśnie na ten warzywnik sypię kompost. Kompost, który jest, nazwijmy to w ten sposób, że jest produkowany u mnie, wytwarzany w ogrodzie ze skoszonej trawy oraz z liści, których przecież u mnie nie brakuje. Zatem jest to dojrzały kompost, który leżakował u mnie gdzieś w ogrodzie w specjalnym miejscu około roku czasu, więc on zdążył dojrzeć. I taki też kompost rozsypuję mniej więcej w październiku, czasem nawet z początkiem listopada. No i ziemia jest następnie przekopywana taką specjalną maszyną po to, aby po prostu przekopać tę ziemię, która już tutaj jest właśnie z kompostem. I przez zimę ten kompost jeszcze bardziej się rozłoży w ziemi. Będzie on po prostu równomiernie rozproszony po całym tym terenie i dlatego też Warzywa rosną tak jak rosną każdego roku. Nie nawożę tutaj niczym, żadną, tym bardziej chemią, a nawet innymi jakby nawozami organicznymi typu obornik bydlęcy czy kurzy. Po prostu wystarcza mi tutaj sam kompost, który wytwarza się u mnie, powstaje w ogrodzie. I to jest jedyny nawóz, który stosuję. No i warzywa, jak widać, polubiły to. Jeszcze dodatkowo prawie każdego roku wapnuję glebę. Gdzieś z początkiem listopada, no chyba że zapomnę, no to czasami zdarzało się, że nawet pod koniec listopada dodawałem wapno do ziemi po to właśnie, aby gleba nie była kwaśna, ponieważ warzywa nie lubią gleby kwaśnej. Musi to być odczyn zasadowy. Na takiej glebie też udają się najlepiej. Żadnego nawadniania tutaj nie mam, jak i w całym ogrodzie. Jeśli jest susza, to wtedy przyprowadzam tutaj węża, no i podlewam wodą. Ale to zdarza się w ostatnich 2-3 latach bardzo rzadko. Wystarczają te opady, które są i one im zupełnie wystarczają, gdyż taka woda opadowa najlepiej wpływa właśnie na warzywa. Nie taka, która jest gdzieś tam sączona z kranu, z wodociągu, bo warzywa tego za bardzo tak niekoniecznie lubią, więc deszczówka jest najlepszym jakby takim uzupełniaczem niedoboru wody dla warzyw. W skrzynkach na ziemi kompostowej rosną m.in. poziomki, buraki, marchew. No i tutaj dopiero zaczynają mi kiełkować ogórki. Ja je tak posiałem nierównomiernie, dopiero około tygodnia temu, więc chciałem mieć po prostu troszkę później te ogórki, ponieważ tam pod tą agrowłókniną, taką dosyć mocno poturbowaną, ogórki już mocno wyrosły i one będą wcześniej niż te tutaj w skrzynkach na kompoście. No dalej tam w tych skrzynkach rosną bakłażany, czosnek słoniowy. To jest taki bardzo duży czosnek. Też jest papryka, pietruszka. No i w dalszej części miesięcy, tak jak już wcześniej wspomniałem, te skrzynki będą zapełnione ogórkami. Jest tutaj również lubczyk, no i całe stado, że tak powiem, pomidorów. Są też papryki, kapusty.
Tutaj oczywiście ogórki pod tą agrowłókniną. Odkrywam je dopiero, gdy zawiążą już owoce, gdy będą dojrzałe. Pod agrowłókniną po prostu szybciej one przerosną. Fasolka szparagowa, cukinia, dynia, kapusty, różne odmiany, bób, ziemniaki, dużo ziemniaków, jeszcze więcej ziemniaków, cebula i czosnek, który w tym roku wyjątkowo wcześnie będzie do zbioru, bo już za około półtorej tygodnia, podejrzewam nawet 2 tygodnie może, tak już to już jest takie maksimum. Zazwyczaj on dojrzewał gdzieś w okolicach końca czerwca z początkiem lipca, no ale w tym roku jest wszystko przyspieszone. No i czosnek będzie już do zbioru, a na to miejsce powędruje znowu coś innego. Może będą dosadzane znowu tutaj, uwaga, ziemniaki, albo fasolka szparagowa lub też cukinia, ogórki na późniejszy zbiór. Zobaczymy. A teraz wy powiedzcie mi, czy lubicie uprawiać własne warzywa w ogrodzie, czy daje wam to dużo satysfakcji, energii z tego, że się coś udało. No i no chyba nie powiecie mi, że te warzywa smakują inaczej, znaczy gorzej niż te w sklepie, bo chyba każdy, kto uprawia u siebie warzywa, wie, że one smakują naprawdę wybornie, zebrane właśnie z własnej grządki. No i są oczywiście cały czas pod ręką, więc jeśli mamy taki warzywnik blisko domu, to tym bardziej możemy sobie po prostu wyjść na spacer do ogrodu i urwać to, co nam po prostu potrzeba. I to jest naprawdę duża wygoda. A tak naprawdę no dzisiaj wszystko w sklepach jest, mamy pod ręką, no ale to nie jest to samo, jeśli sobie po prostu sami wyhodujemy coś, co jeszcze ma wyjątkowy, niepowtarzalny smak.